Siema, w tym odcinku przedstawię wam trzy darmowe gry podobne do My Summer Car na przeglądarce na komputer. Jeżeli wasz gameplay wygląda jak tu, polecam z tego skorzystać.
Perkele! Vittujen kevät!
O kurwa, rakieta! Spierdalać!
Pierwsza gra to uhonorowany tytuł, który nosi nazwę Ultimate Truck Simulator dwa tysiące dwadzieścia czy jakoś tak. Ta gra ma wiele opcji, możemy sporo pobawić się z naszym samochodzikiem, potomkiem pick-upa znanej serii już tego pana, któremu aktualizacji się robić nie chce. Możemy używać tutaj nawet takiego dźwiga. Generalnie cel gry to wożenie paczek do pewnego miejsca, w którym możemy również nabyć przyczepkę i to, żeby się nie rozbić sekundę po wyjechaniu na tę indyjska drogę. Myślę tak szczerze, że na zabicie nudy fajna gierka.
Tym razem ja jestem na zmianie, bo mój poprzedni kolega, który dla was komentował to widowisko, był w delikatnym stanie niebycia w stanie tego robić. Wracając do poważniejszych rzeczy, przed wami totalny banger, czyli My Summer Car na Robloxie, które naprawdę wyszło dobrze. Mamy tutaj sklep, jak i wiele samochodów z My Summer Car tego prawdziwego. W dodatku jest online. Solidna gra do delikatnych poprawek. Przed wami gra najmniej podobna do My Summer Car, ale za to najbardziej grywalna i dopracowana. Ta gra to już nie jakaś tam pykanka na pięć minut, tylko już solidny i legendarny tytuł, który możemy zagrać już od jakichś paru dobrych lat na telefonie, jak i właśnie na komputerze. W grze możemy wybierać sobie wiele opcji w menu głównym, jak jakaś kariera i inne naprawdę ciekawe i rozmaite funkcje. Gdy już przyjedziemy do samej jazdy naszym pojazdem, mamy również w nim ciekawe funkcje, jak chociażby spryskiwacze. Gra naprawdę rozbudowana i w niej jest co robić seryjnie. Dzięki za oglądanie, tak jak wspominałem, link w opisie do każdej z tych gier.